Witajcie! Dzisiaj zainstalujemy oprogramowanie do nauki i pracy w języku programowania Java. Zainstalujemy kilka rozwiązań i narzędzi, tak abyśmy mieli jak najbardziej profesjonalne środowisko pracy, zbliżone do tej pracy produkcyjnej. Zainstalujemy zatem narzędzia i rozwiązania o nazwie Chocolate, Maven, Git, pakiet J D K oraz IntelliJ IDEA, które będzie naszym głównym I D E. Wszystkie te narzędzia zostały dokładnie omówione w moim kursie o automatyzacji testów od laika do automatyka. Natomiast na potrzeby tego kursu bardzo szybko je po prostu omówię, tak abyśmy po prostu nie czuli się zagubieni. Pierwszym narzędziem, które omówię, będzie Chocolate. Chocolate jest popularnym menadżerem pakietów dedykowanym dla systemu Windows. Głównym jego zadaniem jest uproszczenie zarządzania oprogramowaniem w całych organizacjach, jak i na pojedynczych maszynach. Co to jest w ogóle Chocolate i po co w ogóle nam to oprogramowanie? Otóż dzięki oprogramowaniu Chocolate mamy możliwość instalacji różnych narzędzi bez potrzeby odwiedzania witryn producentów, ściągania plików binarnych w postaci instalatorów. Tutaj wszystko możemy zrobić za pomocą jednego interfejsu, jednej aplikacji, która odwołuje się do swojego repozytorium i stamtąd zaciąga zdefiniowane przez nas oprogramowanie. Przechodzimy dalej. Pakiet J D K, czyli Java Development Kit. Jest to oprogramowanie udostępniające niezbędne środowisko do programowania w języku Java. Jest to totalny must have. Bez zainstalowanego J D K nie mamy możliwości pracy z Javą. Maven. Narzędzie automatyzujące budowę oprogramowania na platformę Java. Maven zarządza kompilacją projektu, zarządza raportowaniem, dokumentacją i centralnym repozytorium, dzięki czemu w bardzo dużym stopniu automatyzuje pracę programisty, tudzież automatyka. Git. Jest to najbardziej popularny, rozproszony system kontroli wersji oprogramowania. Bez tego oprogramowania praca w większych grupach, w dużych organizacjach praktycznie jest niemożliwa. Myślę, że jak dołączycie do jakiegoś projektu produkcyjnego, to jest duża szansa, że spotkacie tam właśnie Gita. I ostatnie rozwiązanie, które będziemy instalować, czyli IntelliJ IDEA. Będzie to nasze główne I D E, czyli program, w którym tak naprawdę będziemy kodować, będziemy wprowadzać linijki kodu, komend i języka programowania Java. I jest to w tej chwili jedno z najbardziej popularnych I D E. Jest to narzędzie komercyjne, mamy możliwość pracy zarówno na udostępnionej darmowej wersji, jak i na wersjach płatnych, czyli tych pełnych, które są wykorzystywane właśnie w organizacjach komercyjnych przez profesjonalnych programistów. Warto tutaj wspomnieć, że my będziemy tutaj na potrzeby tego kursu korzystać z wersji darmowej IntelliJ, czyli wersji Community.
Natomiast jeśli zostaniecie moimi kursantami w kursie automatyzacji testów od laika do automatyka, wówczas automatycznie dostajecie licencję na pół roku na tą wersję płatną, czyli tą wersję pełną, komercyjną, która ogólnie kosztuje około pięćset dolarów. Jako że jesteśmy oficjalnym partnerem firmy JetBrains, to dostaniecie to oprogramowanie ode mnie zupełnie za darmo na okres sześciu miesięcy, oczywiście w ramach wykupionej licencji kursu. Zatem zaczynamy od Chocolate. Przechodzimy na link chocolate kropka org slash install. Teraz przechodzimy do sekcji Chocolate Install. Wybieramy opcję Individual oraz kopiujemy główną komendę, którą wkleimy do linii poleceń PowerShella. Zatem kopiuję, otwieram PowerShella i przyklejam tę linię tutaj, zatwierdzam przyciskiem Enter. I jak widzimy, rozpoczyna się instalacja oprogramowania. I w tej chwili się ona zakończyła. Sprawdźmy zatem komendą choco, czy wszystko jest ok. Tak jest, jeśli dostaliśmy tutaj numer wersji zainstalowanej Chocolate, to znaczy, że ona faktycznie jest i wszystko działa poprawnie. No dobrze, zatem skoro mamy już zainstalowany Chocolate, to teraz przechodzimy do repozytorium Chocolate, klikając tutaj w lupkę i Packages. Mamy tutaj repozytorium i teraz tutaj możemy szukać oprogramowania, które mamy intencję zainstalować. Zatem na pierwszy ogień pójdzie Java. Wpisujemy J D K osiem i szukamy tutaj pozycji OpenJDK. Mamy tutaj OpenJDK wersji ósmej, wszystko się zgadza. Kopiujemy instrukcję i wklejamy do PowerShella. Rozpoczynamy instalację. Klikamy przycisk Y i czekamy na poprawną instalację. Świetnie, J D K w wersji ósmej mamy już zainstalowane, potwierdza to ten komunikat. A teraz spróbujmy sobie zainstalować J D K, ale w wersji dwunastej. Oczywiście nic nie stoi na przeszkodzie, aby na komputerze były ściągnięte i zainstalowane dwie czy nawet więcej wersji J D K. Natomiast wyborem J D K pod konkretne rozwiązania czy pod system sterujemy za pomocą zmiennych środowiskowych. W tym kursie oczywiście będzie to dokładnie opisane. Zatem szukamy pozycji OpenJDK dwanaście, kopiujemy instrukcję i znowu przeklejamy do PowerShella. Enter i zaczynamy proces instalacji. Jeszcze potwierdzamy przyciskiem Y. Dobrze, znowu wszystko przebiegło prawidłowo, mamy zainstalowane OpenJDK w wersji dwunastej. Powracamy zatem z powrotem do Chocolate i teraz będziemy instalować Mavena.
Maven wersja trzy sześć trzy. Kopiujemy, wklejamy i instalujemy. Analogicznie na sam koniec zainstalujemy Gita, najświeższy wersji dwa kropka dwa dziewięć kropka dwa. Wklejamy i czekamy na zakończenie instalacji. Wszystko przebiegło poprawnie, instalacja zakończyła się sukcesem. Zatem wracamy jeszcze raz do Chocolate i zostaje nam do zainstalowania ostatni soft, a ostatnim oprogramowaniem będzie oprogramowanie IntelliJ, czyli nasz I D E, w którym będziemy tworzyć kod. Mamy tutaj IntelliJ w wersji Community dwa tysiące dwadzieścia kropka dwa kropka trzy. Zatem tą opcję instalujemy i czekamy, aż proces instalacyjny dobiegnie końca. Instalacja IntelliJ zakończyła się sukcesem. W ten oto sposób zainstalowaliśmy nasze niezbędne oprogramowanie, a więc zainstalowaliśmy Chocolate, a za pomocą oprogramowania Chocolate zainstalowaliśmy Java w wersji osiem oraz dwanaście, Mavena w wersji trzy sześć trzy, Gita oraz IntelliJ IDEA, który będzie naszym głównym I D E na łamach tego kursu. Jak powiedziałem już wcześniej, podczas instalacji narzędzi będziemy potrzebować jeszcze skonfigurowania zmiennych środowiskowych dla J D K oraz Mavena. Tym właśnie zajmiemy się teraz. Ja skonfiguruję zmienne środowiskowe dla J D K w wersji dwunastej OpenJDK darmowego, natomiast Wy możecie skonfigurować te zmienne dla J D K, które akurat macie, czy to będzie wersja dwunasta, czy to ósma, czy również jakaś wersja OpenJDK. Konfiguracja wszystkich tych wersji wygląda tak samo, zmienia się tylko link do głównego katalogu. Aby ustawić zmienne środowiskowe, otwieramy Mój komputer, klikamy prawym przyciskiem myszy Właściwości, następnie zaawansowane ustawienia systemu, następnie klikamy przycisk Zmienne środowiskowe. W nowo otworzonym oknie odnajdujemy pozycję Path, zaznaczamy ją, a następnie klikamy przycisk Edytuj. Teraz będzie nam potrzebna ścieżka do głównego katalogu OpenJDK, a właściwie do jego podkatalogu o nazwie bin. Domyślnie OpenJDK jest instalowany na dysku C w katalogu Program Files, OpenJDK, J D K wersja dwanaście. Tutaj widzimy główny katalog OpenJDK, w którym zawiera się interesujący nas katalog o nazwie bin. Kopiujemy ścieżkę. Wracamy teraz do zmiennych środowiskowych. Klikamy przycisk Nowy i wklejamy wcześniej skopiowaną ścieżkę. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Teraz spoglądamy na sekcję zmienne środowiskowe. Klikamy przycisk Nowa, a następnie uzupełniamy dwa pola, nazwa oraz wartość. Wartość pola nazwa to Java podkreślnik home. Pole wartość wklejamy główną ścieżkę do katalogu OpenJDK.
Zatwierdzamy przyciskiem OK. Java mamy już załatwioną, teraz analogicznie dodamy zmienne środowiskowe do Mavena. Powtarzamy czynności. Odnajdujemy pozycję path, zaznaczamy, klikamy przycisk Edytuj, następnie przycisk Nowy i wklejamy ścieżkę do podkatalogu bin w głównym katalogu Mavena. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Następnie znowu klikamy przycisk Nowa. W pole nazwa wprowadzamy wartość M dwa podkreślnik home. Do pola wartość wprowadzamy główną ścieżkę do katalogu Maven. Zatwierdzamy przyciskiem OK. Tak oto dodaliśmy ścieżki zmiennych środowiskowych dla Mavena oraz dla Open J D K. Teraz możemy zatwierdzić i zamknąć istniejące okna.